Witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na kanale Agro Hodowca. I dzisiaj taki vlog, pokażę co i jak się zmieniło. Zacznijmy sobie od nowych nabytków. Taki nowy pawik samica. Przybliżę wam trochę. Ładny ogon, głowa też do tyłu. Tak się prezentuje. Tutaj u pocztowych taki samiec pstrokaty i jeszcze jeden samiec. Ten tutaj z dwudziestego pierwszego roku on jest. W samym kącie, tutaj na rogu. Łącznie tu są cztery samce, jedna samica. Tego sztaficera już wypuściłem. Sobie lata. Mówię, tutaj są cztery samce, jedna samica. Teraz od takiego jednego gościa będę miał do tych samice. Jeszcze jakieś pary. Także się to wszystko rozwinie. Jeszcze jedzenia im sypnę, bo rano im dałem. Jakoś nie chcę przekarmiać. Także daję im wystarczająco. Kupiłem im paszę. Tutaj dwadzieścia kilo dla gołębi w takim worku. Dobra mieszanka. Wszystko słonecznik, groch, kukurydza. Bardzo urozmaicone. To im sobie trochę sypniemy. Ja na ziemi wysypę, to wszystko zjedzą, co do ziarna. Tyle im na razie dam, żeby jakoś to po nie, nie porozrzucały. O, ten też głodny. Niech sobie poje. Bo one dopiero te ozdobne tutaj, tam pocztowych też jest trochę nowych. To im wieczorem daję, one sobie jak wchodzą, bo te powypuszczane to tu sobie odstawię.
Nie daję od razu dużo też, tylko tak po troszeczku, jak zjedzą. Muszę karmidło jakieś dobre kupić. Takie z górną drewnianą pokrywką zakrywaną. One się sprawdzają dobrze. Tak słyszałem. Dobre opinie. I ogólnie też z wizerunku, żeby do środka nie brudziły odchodami. Bo są też takie z tymi metalowymi przedziałami. No ale ta będzie najlepsza. Przy panu podziękujemy, już tu wypuścimy go, wyjdzie. Wodę też im co jakiś czas biorę i tą brudną wylewam, żeby miały na okrągło czystą. Bo mam u dziadka to poidło będę musiał przywieźć. Takie zielone akurat i one sobie... Tutaj jest też małe, jakby mało wody jest. Nie nalewa się dużo w tamtym, do porównania do tamtego to więcej się nalewa i łatwiej jest im pić. Do tego sztaficera też trzeba będzie samicę, żeby do pary. Resztki dojada sobie jeszcze. Tutaj jeszcze pokażę wam okularki jego. Mi tylko te nie wyleciały. Tutaj na tym białym może troszkę widać. Wszystko w porządku. Ładny samiec. Dobra, ja już go wziąłem. Tutaj mam drabinę, żeby sobie do nich dochodzić. Tam, jeśli chodzi o nowe pocztowe młode, mam trzy sztuki. Akurat je mam z nierady. Taki młodziaczek. Pstrokaty lubię właśnie takie kolorowe. Ładny jest. Tak wygląda. Tutaj straser. Bo tamten drugi zdech właśnie. Niestety. Trzeba do pary jeszcze do niego dokupić. Czy, czy kurczę, nie wiem, czy to jest samica, czy samiec. Poleciał.
Tutaj w tej klatce takiej transportowej mam dwa młode. Bo na Nieradzie trzy kupiłem tego samca, tego pstrokatego, dwa pstrokate i brązowy. A tego już pokazywałem wcześniej. Złapię je, wam pokażę dokładnie. Daj się złapać. Żeby ten nie wyleciał. Tak wygląda młodziaczek. Piórka jeszcze muszą mu dorosnąć, to wypuszczę za jakiś czas. Tydzień około. Sobie weźmiemy go, włożymy. Drugi to na szorcie go pokazywałem. Włożę kamerę. Taki. Jeszcze gołębnik zdezynfekowałem. Pierwszy raz tutaj jakby gołębnik, no tą klatkę, żeby czysto jakoś było, higienicznie. Tutaj jedno siodełko zamocowałem. Sobie się na nim siedzą gołębie. Ja sam robię takie porządne, ładne siodełka. Będę nowy gołębnik stawiał, jakby już tutaj pomału wszystko jest robione. Tu będzie tak odtąd do końca. Tutaj dotąd. Troszkę wąski, ale długi. Tutaj jeszcze jedno będzie trzeba postawić tak dotąd, o, żeby było tą płytę, bo dopiero jedną wstawiłem i krawężnik tutaj stąd wziąłem z dziadkiem. Gryt gołębiom kupiłem tutaj. Gryt odżywczy dwa i pół kilo. Se przysypałem do pojemnika, żeby móc zakrywać to, żeby nic się tam nie dostało. To im właśnie z jedzeniem łączę. Tutaj jeszcze jest multivit dla gołębi w proszku. Też im dosypuję do jedzenia raz na jakiś czas razem z grytem. Ona jest źródłem pierwiastków życia oraz ważnych witamin niezbędnych do utrzymania zdrowia gołębi. Zawiera profesjonalnie wybrane i zbilansowane makro i mikroelementy oraz witaminy oraz ciągły dostęp do mieszanki zapewnia im doskonałą formę hodowlaną i lotową. Także jeszcze takie dla gołębi. Jeszcze im takie krople kupiłem na piórojady, ptaszyńce i wszy, bo parę gołębi miało. Mocne, dobre. Już widzę, że pomału Tych piórojadów jest mniej. Praktycznie wcale u niektórych. To pokropiłem im dla młodych po dwie krople, a dla tych starych gołębi jedna kropla i to działa na jeden rok. Także tak. I do gołębnika mam taki wlot osiemdziesiąt centymetrów. Jest klapa, żeby wlatywały. Jeszcze dwie te dałem na przedział, ale tutaj wystarczy im taka pojedyncza. To ma piętnaście i tu piętnaście. Tutaj nie wiem ile dokładnie, bo całość to miała pięćdziesiąt siedem, no to możecie sobie policzyć. To czyli ma dwadzieścia siedem, o, odtąd dotąd. Tutaj do wypuszczania. Ja to wezmę akurat, bo jest na taki pręcik. To wezmę na sznurek sobie śrubę do deski, przykręcę do gołębnika. No i na sznurek będę im to otwierał. Jednym zaciągnięciem i będzie otworzone. I na wieczór zamykanie tak samo. Tak wygląda od drugiej strony. Jeszcze tutaj cztery takie pojedyncze zamykania, takie już wam pokazuję. Mam, ale ich nie będę używał, bo są mi zbędne. To jest płyta oczywiście odporna na wodę, wodoodporna, także taki wlot. O takie cztery na takie zamykanie. O, tylko tak jak mówiłem, jest mi to zbędne, nie będę tego wykorzystywał. Tu będę klapkę zamykał tą i najwyżej na sznurek coś się zrobi, żeby żaden drapieżnik się nie dostał. Czy to jakoś, bo jak są te sześćdziesiątki, bo to jest osiemdziesiąt centymetrów. Jak widziałem na internecie, to mówili, że tu może się górą coś przedostać, no bo jest taka szpara, bo to się wygina. Także tutaj wystarczy jakieś wiązadełko i będzie wszystko w porządku. A i chyba wam jeszcze królika nie pokazywałem. Samica, miniaturka. Tak wygląda. Tutaj belki na gołębnik. Jeszcze deski będzie trzeba dokupić. A to jak to się postawi, żeby na wymiar nie było dużo odpadów. Także wszystko wam powiedziałem co i jak. Tutaj są gołębie wypuszczone. Sześć sobie chodzi.
Tutaj te jeszcze zamknięte. Także to by było na tyle. Dziękuję za oglądanie. Będzie odcinek z budowy gołębnika. Mam nadzieję, że mi się uda coś nagrać. Nie obiecuję, ale się postaram. Także dziękuję za oglądanie. No i widzimy się w następnych odcinkach. Trzymajcie się, cześć.